Witajcie kochani w przeglądzie katalogu 17. Zaczęliśmy grudzień, a więc odliczanie do świąt oficjalnie rozpoczęte. Mamy 24 dni na przygotowanie naszych klimatycznych, wspaniałych, rodzinnych świąt. Pokażę Wam takie rzeczy, które sama wybrałam jako prezenty główne dla najbliższych mi osób, ale również takie drobne rzeczy, które będą dodatkiem do innych prezentów. Także mam nadzieję, spodoba Wam się i będzie. No to na otwarcie katalogu mamy tutaj przepiękne trzy wersje zapachu Essenza. Dwie damskie i jedna nowość męska. Zapach jest przepiękny, obłędny, sprawdzi się zarówno dla męża, chłopaka, jak i dla taty czy brata. Zapach jest po prostu genialny, bardzo męski, bardzo intensywny. Opakowanie jest przepiękne, bardzo luksusowe, wieczko jest pokryte 24-karatowym złotem i do tego, wybierając jedną z trzech wersji, czy męską, czy którąś z wersji damskich, czyli Essenza Supreme, bądź podstawowa wersja Essenzy, mamy do każdego z tych zapachów prezent. W wersji męskiej będzie to złuszczający żel do mycia serii Novage, a przy Essenzie Supreme dostajemy pomadkę Giordani Gold, którą sami wybieramy, oraz przy Essenzie podstawowej, tej takiej klasycznej, dostajemy perfumowany krem do ciała, również o zapachu Giordani Gold Essenza. Oczywiście każdy z tych zapachów, każdy z tych duetów kosmetycznych będzie miał piękne opakowanie prezentowe, więc nie musimy się już nawet martwić o opakowanie tego prezentu. O tych zapachach mówiłam już niejednokrotnie, natomiast uważam, że męska wersja będzie idealna dla zarówno męża, brata, chłopaka, czy nawet dla naszego taty. Myślę, że sprawdzi się genialnie jako właśnie jeden z fajniejszych prezentów. A wersje damskie dla siostry, dla przyjaciółki, dla mamy na pewno będą zachwycone. Na stronie 33 znajdziemy coś dla freaków zimy, dla kogoś, kto lubi spędzać czas w łóżku z książką, z herbatką czy Netflixem. A sama jestem zachwycona tymi produktami, a mamy tutaj przeuroczą opaskę na głowę, a z takimi uszami misia. Mamy ocieplacz do stóp, który jest przegenialny i zamawiałam specjalnie również dla siebie. Jest przeuroczy, przegenialny i ja jako ktoś, kto ma ciągle zmarznięte stopy i dłonie, będę zachwycona i czekam na moją paczkę. Jest koc, który również może być ponczem, więc będzie się sprawdzał zarówno dla naszego młodszego rodzeństwa, dla nas samych, jak również właśnie dla osób, które lubią to takie ciepełko, lubią mieć taki klimat otulający.
No i oczywiście przeurocze skarpetki misie. Na stronie 61 znajdziemy genialne produkty, które nie tylko sprawdzą się w wersji dodatków kosmetycznych do prezentów, ale również mogą dopełnić nasz świąteczno-sylwestrowy look. Są to dwa sztyfty, brązujący i rozświetlający, i ja je uwielbiam, bo jakby tak dobrze się skupić, można jednym produktem załatwić sobie cały makijaż. Ja lubię je stosować zarówno jako cienie do powiek, małym pędzelkiem rozprowadzam sobie po powiece, ale również genialnie sprawdzają się do konturowania, do nadawania rozświetlenia w tych miejscach, które chciałabym rozświetlić, czy bronzer do wyszczuplania twarzy i nadawania takiego bardzo, bardzo delikatnego, luksusowego, muśniętego, takim ciepłym looku. Bardzo, bardzo lubię te produkty. Są uniwersalne, bardzo w ogóle wydajne, a więc polecam Wam serdecznie do przetestowania właśnie w robieniu makijażu na święta, na Sylwestra. Sprawdzą się genialnie, jeżeli chcemy błyszczeć wśród naszych bliskich. W poprzednim przeglądzie katalogu pokazywałam Wam już produkty z serii Wellosophy, czyli cała pielęgnacja marką Wellosophy, produkty z adaptogenami. Oczywiście w tym katalogu również je znajdziecie, ale z racji tego, że mamy świetne ceny na produkty Want, to postanowiłam w tym przeglądzie skorzystać z okazji i polecić Wam jeszcze serię Want, która również sprawdzi się idealnie jako pielęgnacja dorzucona do prezentów naszych najbliższych. Jest to seria wegańska, więc wspaniałe produkty z genialnym składem. Mamy tutaj zarówno coś lekkiego do twarzy, krem pod oczy, retuszer, który jest po prostu genialny, zwłaszcza dla osób, które nie lubią, nie chcą się malować. Wygładza nam koloryt skóry, wygładza w ogóle strukturę skóry. Wszelkie jakieś drobne zmiany pigmentacyjne są ukrywane, skóra wygląda, jakby była delikatnie muśnięta słońcem, bez używania ciężkich produktów, bez używania jakichkolwiek produktów kolorowych na twarz. Dla mnie genialny produkt do stosowania na co dzień, kiedy chcę wyglądać i czuć się dobrze sama ze sobą, ale nie chcę robić makijażu. Oczywiście masełko oczyszczające do twarzy, nawilżające serum rozświetlające, jeden z lepszych kremów pod oczy z masującymi kuleczkami i tutaj oczywiście taki retuszer z właśnie tym kremem pod oczy mamy w komplecie, jako zestaw możemy go zakupić. Oczywiście dostajemy do niego również torebkę prezentową, także polecam Wam te produkty jako dodatki pielęgnacyjne dla naszych najbliższych, bo sprawdzą się dla każdego, do każdego typu cery, będą idealne do osoby w każdym wieku.
No i ostatnie strony katalogu są przepełnione drobnymi rzeczami, które mogą być fajnym uzupełnieniem właśnie naszych prezentów. A ja tutaj szczególnie zwróciłam uwagę na duo, którego sama używam od bardzo, bardzo dawna, a czyli seria Beautanicals i tutaj mamy i żel pod prysznic, i balsam do ciała. Te opakowania są przepiękne, prezentują się genialnie. Zobaczcie, to jest zwykły żel pod prysznic, a wygląda bardzo, bardzo luksusowo. Myślę, że są świetnym dodatkiem do prezentów świątecznych dla naszych najbliższych. Tych produktów mamy tutaj więcej. Jest cała seria Eleo do włosów, która również sprawdzi się genialnie jako prezent dla jakiejś włosomaniaczki. Mamy tutaj drobniejsze zestawy, z mydełko z kremem do rąk. Tutaj mamy zestaw trzech produktów za 15,99. Kolejne zestawy produktowe, które są w śmiesznych cenach i będą właśnie genialnym uzupełnieniem naszych prezentów. Myślę, że warto zwrócić również na to uwagę. A zobaczcie, same mydła czy balsamy do rąk wyglądają genialnie w przepięknych, prostych, klasycznych tutaj opakowaniach. Tych zestawów jest tutaj o wiele, o wiele więcej. Zapraszam do przeglądania katalogu. Podzielcie się również w komentarzach tym, co sami wybraliście jako prezenty, czy właśnie takie smaczki kosmetyczne. To tyle ode mnie dla Was w tym przeglądzie katalogu. Mam nadzieję, zainspirowałam Was do zaglądnięcia do katalogu i wybrania jeszcze jakichś drobnostek dla swoich bliskich, bądź jeżeli nie mieliście jeszcze pomysłu na prezenty, to właśnie to będzie dla Was świetną podpowiedzią. Widzimy się tuż po świętach, więc korzystając z okazji chciałabym Wam życzyć wspaniałych, cudownych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia i widzimy się tuż przed Nowym Rokiem.